Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dzisiaj będzie kolejny filmik na temat kraniku ZEN. Bardzo fajny kranik powstał nie wcale nie tak dawno, bo kilka miesięcy temu dosłownie i można sobie na nim teraz bardzo fajnie pozbierać tutaj kryptowalutę Horizon. Co 20 godzin można sobie odebrać na spokojnie, także ja sobie w tym momencie odbiorę, bo jeszcze dzisiaj nie odbierałem. Trzeba zaznaczyć wszędzie, gdzie są skutery, motory. Także czek. No i się nie udało. No i parasolka teraz. Udało się. Zbierzemy sobie oczywiście claim. No i troszeczkę mi wpadło. Jak widzicie, tutaj mam wszystkie bonusy zaakceptowane. Zweryfikowany adres, przeglądarka Brave, też będzie link w opisie, social media wszystkie, no i hodl bonus. Tutaj jeszcze tego bonusu nie mam maksymalnego, ale ja planuję sobie tutaj wrzucić razem z ekipą troszkę Zenu, żeby ten bonus odbierać codziennie, bo to naprawdę mega pomaga. No i tutaj sobie odebrałem 167 tysięcy Zenis. Wpadło oczywiście, za 20 godzin sobie wrócimy, o 6 rano oczywiście. Wrócimy sobie, odbierzemy. Tutaj extra rewards. Wszystko widziałem tutaj załączone, tutaj zbieram sobie na kolejne bonusy, troszkę tego Zena mam. Troszeczkę się go uzbierało. No a też jak ktoś by nie wiedział, to Zena jeszcze można sobie na jednym kraniku zbierać. No i tym kranikiem jest FAUCETCRYPTO. Bardzo lubiany przeze mnie kranik. Dziś jeszcze nie zbierałem, ale planuję sobie pozbierać dzisiaj wszystko znowu, bo bardzo fajnie tutaj się zbiera. Popatrzcie, mu zbierane 30 tysięcy coinsów, czyli jakieś 10 tysięcy satoshi, no w przybliżeniu wiadomo. 30 tysięcy coinsów, 10 tysięcy satoshi, tutaj mam uzbierane 211 poziom, no i za każdy claim teraz mam 26% bonusu już, także fajnie ten bonus sobie rośnie, cały czas rośnie, jestem mega zadowolony. Tutaj już niedługo będzie level 212, także fajnie. Odbiorę sobie teraz tutaj 40-minutowy claim, raz na 40 minut mogę sobie go odebrać, tutaj będzie 24 coinsy. No i zbieramy sobie, wiadomo, tutaj shortlinki, achievements też sobie zaraz odbiorę, no a shortlinków już teraz tutaj PTC nie będę robił, tylko sobie potem zrobię to po filmie, bo naprawdę bardzo fajnie wpada. I wydaje mi się, że to jest jeden z bardziej opłacalnych kraników, bo nigdzie tyle nie zbierzecie w ciągu kilku godzin. Kilku godzin, kilkudziesięciu minut. PTC tutaj sobie planowałem jeszcze sobie własną reklamę wrzucić, ale sam nie wiem, co o tym myśleć. Polecenie tutaj niedługo dadzą tablistę poleconych, tutaj będzie dokładna rozpiska, kto ile klika, ale wiadomo, to wszystko jest bardzo czasochłonne i po prostu trzeba chwilę na tym posiedzieć, żeby takie coś tutaj zaprogramować, ustawić.
Też czasem sobie zerkam tutaj na te propozycje tutaj i widzimy, co tutaj mają obecnie w planach, co jest do zrobienia, no i co właśnie robią, czyli tutaj teraz będzie pokazane niedługo przy wypłacie, czy cena tego coina wzrosła, czy spadła. No i statystyki do top, będzie pokazane, kto najwięcej zebrał, ile czego, gdzie, jak. No i strona poleconych. Niedługo też prawdopodobnie zostanie dodany Tezos. A jakby ktoś nie wiedział, to Tezos jest na pierwszym miejscu pod względem kapitału, który jest zamrożony, który jest stakowany obecnie, także bardzo fajny coin. Bardzo mocno wierzę w to, że ten Tezos sobie zostanie w końcu dodany, bo bardzo chętnie bym go sobie zaczął wypłacać. No i tu Factor, no i jakiś system itemów. Nie wiem do końca, co to jest, nie pamiętam tego. Ale zlecimy sobie tutaj wypłatkę. Wypłatkę sobie zlecimy. Widzę, że troszeczkę coinsów tutaj urosło, bo wczoraj było 3,04, a teraz jest 3,17. Ale to nic nie przejmujemy się. Ostatnio został dodany 0x tutaj coin, ale widzę, że go obecnie nie można niestety wypłacić. Także ja sobie oczywiście Horizen wypłacę. Pokażę Wam, że tutaj można direct, maksymalna liczba coinsów, no i tutaj plusy, minusy. Gdyby ktoś nie wiedział, o co chodzi z tymi plusami, minusami. Minus to jest minus, a tutaj ten x to jest plus, czyli popatrzcie. Minus, plus, minus, plus. Minus x, minus x. Potem dwa plusy, minus, dwa plusy, minus. No i plus i dwa minusy, no i wypłata. Tutaj też potwierdzenie zostało dodane, informacja, no i tu nie ma żadnego fee. Potwierdzamy sobie wypłatę. No i transakcja poszła, także niedługo powinno się pojawić na moim koncie. Także mówię, tutaj zostało dodane Sweet Hodl bonus, czyli można sobie tak jakby stake'ować, bo im więcej macie, tym więcej dostajecie, czyli coś jak stake. Tylko tyle, że musicie zbierać, żeby to dostawać. No i bardzo fajnie wpada. Też tutaj jest ostatnio to zauważyłem, że jest takie coś jak bonus round. Czyli raz na 5 dni, tutaj popatrzcie, raz na 5 dni jest bonus round where you can earn up to one zen, czyli jednego zena co 5 dni możemy sobie wylosować. No ja niestety teraz nie mogę, bo jeszcze mi brakuje 2 dni, czyli jutro i pojutrze i to mi wpadnie, ale tutaj sobie już odebrałem to 4 razy, popatrzcie. No i popatrzcie, jak to fajnie wpada. 256 tysięcy zenis na raz. Obecnie nie udało mi się jeszcze trafić jednego zena, ale myślę, że to jest do zrobienia i w końcu się uda. O tym informacja na pewno, jakby się udało, to będzie na fanpage'u, się pochwalimy, że się udało. Ale bardzo fajnie wpada, faktycznie tutaj zaczyna to się rozwijać. Myślę, że niedługo też zamiast samych masternode, gdzie obecnie Zen prowadzi, to zostanie też prowadzony staking. Nie mówię, że tak będzie, ale coś mam takie przeczucie, że tak może być. Tutaj popatrzcie.
Horizen prowadzi pod względem postawionych masternod. Jest bardzo mało tutaj ROI, jak widać. Masternoda kosztuje 250 dolarów, ale jak widać tutaj tych masternod jest aż 35 tysięcy, także naprawdę mega nadwyżka w porównaniu do innych kryptowalut. Tutaj na przykład Polis jest 6000, to jest już parokrotność tego, co ma Polis postawione. Także bardzo fajnie to wpada, zaczynamy sobie to zbierać, zbierać, rozkręca się. A też cena ostatnio Horizen, cena ostatnio troszkę widać urosła, bo było po 5,90, to jest po 6,17. Także fajnie, że to urosło. Mamy nadzieję, że to w końcu urośnie do tych 60 dolarów, czyli do tego ATH. I naprawdę tutaj troszeczkę się tym wzbogacimy, bo to jest mocny projekt i bardzo w niego również liczymy. Także to na tyle. Dzięki, że obejrzeliście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No i subskrypcję oczywiście na kanale, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Także dzięki, cześć, do zobaczenia.